Mordowanie boli. Jordan Peterson niedawno przyznał, że aborcja jest morderstwem, a także pokazał badania dowodzące, że dzieci podczas aborcji cierpią. Wskazał, że dzieci w łonach matek odczuwają ból znacznie wcześniej niż dotychczas sądzono. Jeśli zatem wiemy, że aborcja sprawia ból, to dlaczego ma być dozwolona? Nikt nie powinien sprawiać bólu drugiemu człowiekowi, a na pewno niedopuszczalne jest zadawanie bólu komuś, kogo się kocha. Zachęcanie do aborcji swoich bliskich jest wręcz czynem barbarzyńskim, bo przecież jeśli kogoś kochamy, to chcemy być dla niego dobrym, a nie przysparzać mu cierpienia. Osobom nam bliskim, kochanym, zwyczajnie życzymy tego, co najlepsze. Jak więc możemy zachęcać je do zabicia własnego dziecka? Jordan Peterson powiedział: aborcja na pewno nie jest czymś, co dałbyś swojej siostrze w prezencie. Pomijając sam aspekt bólu, trzeba podkreślić, że nawet bezbolesne zabójstwo jest zabójstwem i musi być zakazane. Tak samo powinno być z aborcją. Peterson mówi też o moralności seksualnej. Aborcja jest konsekwencją niewłaściwych wyborów. Gdyby człowiek świadomie podejmował współżycie, to nie musiałby później zabijać dzieci. Aborcja to także konsekwencja braku szacunku dla chorych i niepełnosprawnych. W tak zwanych nowoczesnych społeczeństwach ludzie nie chcą patrzeć na cierpienie i chorobę. Wolą się cierpiących pozbyć dla własnego komfortu. Peterson nie ma żadnych wątpliwości. Jasno mówi, że aborcja jest moralnie zła i jest obecnie bronią numer jeden na świecie wymierzoną w dzieci.